I yy, serią linków, które jakoś mi się natknęły, to była e, cała seria, która jest wokół tego, że co się dzieje. Mianowicie wokół tego, że to będzie trochę dłuższe, więc pozwól, że to się, to się rozbuduje, trochę dłuższy case. Microsoft teraz przepisuje dużą część swoich rzeczy na Rusta, chwalą się, że tu przepisali prędkość i tak dalej, tak dalej. To nie jest clue tej całej rozmowy. Co mnie bardziej zaciekawiło, to jest to, że obecnie właśnie dewelopują narzędzie, które będzie automatycznie portowało kod z C i C plus plus na Rusta. Sensowne. Bez dwóch zdań. I co mnie naszło tak naprawdę w tym wszystkim, to jest to, że jestem ciekawy, jak się rozwinie cały rynek. On się rozwija. Zresztą widzieliśmy na ogłoszeniach w zeszłym roku wszystkich chmurowych modułów, agentów, A I-a całego, jakkolwiek to nazwiemy, który portuje ze starych języków na nowsze języki, nazwijmy sobie to. No więc zacząłem trochę grzebać. I co tam wygrzebałem? Jest coś takiego jak OpenRewrite. I to sobie tworzy Loosely Semantic Trees dla całego języka, ale też, co tam ma? Ma też takie przepisy recipe na często wykonywane akcje typu upgrade czegoś tam do dotneta, Java i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Co mnie tutaj zaciekawiło, to jest to właśnie taka, taka, taka myśl. No bo zawsze mówiliśmy o tym, że okej, tam ludzie od Kobola będą utrzymali te systemy na wiele, wiele lat i mają bezpieczeństwo pracy.
<laughs>
No właśnie. I moje pytanie jest teraz takie, czy to się nie zmienia właśnie?
Dobra, Szymon, jak popatrzysz, to będzie trzeba nauczyć, w sensie to też to nie jest tak, że wrzucisz do L L M-ów specyfikację języków.
I jeszcze.
Jak patrzysz jeszcze, w sensie aktualnie, może inaczej, zróbmy to aktualnie. W przyszłości mogę sobie wyobrazić, tylko widzisz, i teraz to wszystko to są mityczne stwory, te automatyczne, prze-, automatyczne upgrade'y, one nawet działają. W sensie jak masz mały rework, y, lecisz na bieżąco, to takie rzeczy, wiesz, one działają automatyczne. Y, y, tak, y, Oskar ciągle na swoim za dobrym codebase'ie, y, próbuje, żeby mu zaimplementowało coś i zawsze wychodzi w tym, y, albo przepisz, to mówi, że wychodzą fuck-upy.
Utrzymywanie kodu żeby był dobry. To działa.